Cześć, z tej strony Tomasz Niewiadomski, sklep Fatfish. W tym roku gramy z WOŚP-em. Postanowiliśmy wystawić na aukcję bardzo unikatowe slidery od Salmo, a mianowicie trzy slidery wypuszczone na trzydziestolecie firmy Salmo oraz coś, za co w Warszawie można kupić kawalerkę, a mianowicie unikalny, unikatowy, jeden w swoim rodzaju, slider szesnastka, limitowana edycja. Wszystkie te produkty oraz dodatkowo limitowana czapka Salmo, nasza czapka Fatfisha są na aukcji jako jeden zestaw. Wystartowaliśmy dzisiaj rano od złotówki, już kwota przekracza dwieście złotych i pamiętajcie, całość trafia na konto WOŚP-u. Jeżeli chcecie stać się posiadaczem tego unikalnego zestawu, licytujcie. Link do aukcji znajdziecie pod komentarzem pod filmem. Więc co? Gramy razem. Siema!